Wy z PiS nie jesteście żadnymi patriotami. Wy jesteście patriotami za pieniądze. Europa jeszcze nie widziała takiej bezczelnej bandy hipokrytów jak ta, co tutaj siedzi. Macie dziś czelność po tym wszystkim, po ujawnieniu afery wizowej, po wydawaniu lewych dokumentów za pół miliona, po straganach przed polskimi ambasadami, macie czelność dalej tutaj kłamać jak wasz premier Pinokio. Szczujecie w mediach rządowych na uchodźców i migrantów, ale jednocześnie wpuszczacie tych ludzi do Polski za łapówki. Tych samych, których wypychaliście na Białoruś. Tylko świnie zarabiają na cudzym nieszczęściu. To jest obrzydliwe i to na pewno nie jest chrześcijańskie. Ale ludzie w Polsce mają już was dość. W niedzielę milion osób wyszło na ulicę Warszawy. I my się nie zatrzymamy, my się was nie boimy. My, zjednoczona w różnorodności opozycja demokratyczna w Polsce. piętnastego października skończy się w Polsce PiS.